No witam, w związku, że ostatni filmik <laughs> z komentarzem nie był najwyższych światowych lotów, jeśli chodzi o, o profesjonalizm, dykcję i, i wszystko inne. <laughs> Stąd mała poprawa. No niestety, ale wracając do, do tytułu filmu, no mamy Drive Cluba na Xboxie, no nie, zupełnie nieprzygotowaną grę, która po prostu mega irytuje. No nie da się od premiery grać matchmakingu. Ponownie wrzucał klipy tylko z customów. W wielu przypadkach ponownie bohaterem będzie Ogre, <laughs> którego pozdrawiam. No ale jeżeli chcecie coś zobaczyć i, i akurat nie macie tej gry, no to jedynie to, co mogę pokazać, to customy. Pokażę trzy mapy nowe. Pierwsza przed chwilą była, to jest druga. I dwa filmiki z Halo trzy, które no to będzie też są całkiem niezłe. Ale no wracając do, do tematu, no niestety mega rozczarowanie, mega rozczarowanie. Wczoraj miałem troszkę wolnego od ósmej do dwunastej, mówię, poświęcę pięć godzin i przez pięć godzin zagrałem dwa mecze. Miał wyjść później patch, ponoć wyszedł, absolutnie nic nie dał i, i tylko nerwy i nic więcej. Ja na razie odpuszczam tą grę, przestałem z nią grać, to jest ostatni filmik. Na razie wracam do Call of Duty, nie będę się tutaj stresował. Szkoda, bo wydałem kupę hajsu i, i nie mogę sobie pograć. Nie wiem, kto jest za to odpowiedzialny, ale zrobili mega żenadę, mega wstyd. To miał być system seller, to miał być gra, która y, naprawdę zrobi różnicę i z której posiadacze Xboxa będą dumni, a wyszła jedna wielka kicha. No nawet, słuchajcie, no jeżeli ktoś lubi customy, no nawet tak jak tutaj sobie gramy customy i tych customów nie możemy pograć, bo nie łączy. <laughs> Dzisiaj, gdy wróciłem z treningów, chłopaki mówi, że przez pół godziny ustawiali customa, no to przecież mi się odechciało, od razu wyłączyłem konsolę i, i zająłem się czymś innym. No szkoda, bo, bo tytuł ma potencjał, te mapy nie, naprawdę nieźle wyglądają, a, a jest straszna kicha, no jest straszna kicha, tak jak powiedziałem. Ja kończę na razie z Halo, to jest ostatni filmik, wracam do tego, co, co jest przyjemne, z czym się nie trzeba stresować. No szkoda, bo, bo, bo jest wielkie rozczarowanie, no. Ktoś za to chyba beknie, ale no przykro, przykro, bo fajna gra, jestem wielkim fanem, a niestety nie da się pograć. Yy, tutaj jest <laughs> mój, mój ulubieniec na tym filmie o grę. Yy, zresztą zaraz zobaczycie. Ale o czym mowa? Yy, ja sobie powiedziałem, to jest ostatnie moje granie w Halo na razie. Także nie spodziewałbym się w najbliższej przyszłości filmików z Halo, chyba że coś poprawiam i, i będzie sygnał od chłopaków, że, że coś jest yy, poprawione. Ostatni filmik, jaki wam tu chciałem pokazać, to jeżeli gracie jeden na jeden i chcecie gościa strollować, który nie grał akurat nigdy w Halo trzy, a gracie na mapie Guardian, to pokażę wam, większość pewnie zna, ale być może ci gracze z Call of Duty, to jest mapa Guardian, jak zaczynacie i a przeważnie trzeba tutaj zerknąć, czy on nie wychodzi z O S-em. Jeżeli nie wziął tego O S-a, a chcecie naprawdę komuś zrobić psikusa, to wam pokażę taką fajną sztuczkę. <laughs> Wskakujemy sobie w to miejsce, rzucamy granat pod nogi tak, żeby się zatrzymał pod stopą i wskakujemy na samą górę mapy i tu możecie spędzić resztę meczu, on będzie biegał i się denerwował. Także pozdrawiam i mówię, no, no Halo dla mnie na razie tyle. Cześć.